Yo, siemanko widzowie, z tej strony WolfGame i zagram sobie ponownie w remake Silent Hill dwa. I tak, w ostatnim odcinku udało nam się zdobyć sztucer, którym, który mam teraz tutaj w garści. I zobaczymy w ogóle, jak się z tego sztuca strzela, bo jeszcze z niego nie strzelałem. Właśnie na koniec ostatniego odcinka go zdobyłem i już nie miałem okazji, żeby jeszcze go użyć. I tak, zdobyliśmy w ostatnim odcinku dokładnie ten odważnik i mamy zamiar odblokować w tym odcinku nowe drzwi. Jak w ostatnim odcinku odblokowaliśmy drzwi węża, a w tym odcinku odblokujemy kolejne następne drzwi. Nie, jeszcze nie wiemy z jakim stworzeniem, ale to się już przekonamy. I jak właśnie chcę teraz użyć ten sztucer na te, te nowe potwory, które ciągle po ścianach tutaj pełzają i są naprawdę szybkie. Nie znam ich imion, dlatego... E! Niedobrze. To jeszcze ten był, ten był tutaj, ten pająk. O! Unik! Oho! Mam cię. O! Ej, dobry ten sztucer, dobra, do ciebie to nie będę zużywał. Po prostu poklepię trochę. Kurde. Nie, nie chciałem tego używać. Chodź tu. Nienawidzę ich, jak one tak atakują tym kwasem. Nie mam w ogóle okazji, żeby się do nich zbliżyć, jak oni to robią. Unik, unik, unik. O, dobra. Jednak mnie jeszcze nie zaatakował tym kwasem. Ale tam jest chyba jeszcze więcej wrogów. Aha, oni tutaj pełzają. Słychać to. Czekajcie, to jest jakaś notatka. Była ona tutaj? Chyba była, nie wiem. Sam nie wiem. Kurde, jak tu... Unik, unik, unik! Gdzie? Gdzie? Chodź. O nie. Nie dam ci uciec, kolego. Nie, nie, nie ma. Dziedziniec, dobra. Jest niedaleko. Unik! Gdzie? Chodź tu. Ach, nienawidzę ich. To jest taka mniejsza wersja manekina, tylko bardziej wkurzająca i bardziej męcząca. Ach, one się po prostu po ścianach umieją spinać, po prostu pełzać po ścianach i jeszcze skaczą. Po prostu te ataki ich są bardzo szybkie. Kurde, to pomieszczenie jest ciemne. Tu słychać co jakiś czas jakieś dziwne dźwięki, które mi się nie podobają. Ale to chyba nic się nie stanie, to chyba to, to, to jest po to, żeby nas tylko nastraszyć chyba. Chwila. Kwipunek. A, ja nie mam jeszcze tego jednego. Aha. Chwila.
E, już odblokowałem? Co tu mamy? Byka. Byka mamy. Albo wuła, albo... Co to za stworzenie? E, W. To mamy wuła. Dobra, musimy teraz jeszcze tych drzwi. Wiem, gdzie one są. One są tutaj, trzeba iść po prostu... O, spadaj. E, trzeba iść tutaj po prostu prosto. E, I gdzieś tutaj chyba będą te drzwi. Nie, tu, jeszcze dalej. Aha. A nie, to są dzika. Przepraszam. E, do wuła one są... Aha. E, e, dokładnie za tymi celami. E, jest, są te drzwi. Zapal światło, ja się czuję bezpieczniej z tymi światłami trochę. Trochę można się bezpieczniej poczuć. Dobra, włazimy. Kurde, nie, odwalcie się ode mnie. Bo już tu nie wejdą, co? Stój. Dobra, nie chcę się z nim walczyć. Chodźcie tu, chodźcie same. Ja one sam do mnie podejdą. No, mi z boku chyba zejdzie. Chodź, chodź, chodź. On chyba tutaj z boku zaraz przyjdzie. Ale nie chcę coś tutaj. No tutaj łazi. Wow, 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 wow. Leż. Ty też. Ej, mocny ten sztucer. Na hita bierze. Dobra, to zostawię samą amunicję, nie będę marnował, chciałem tylko wypróbować, jak się tym strzela. No całkiem fajnie nawet. Ale moim faworytem jest strzelba. Nie wiem czemu. Może będzie niedługo sztucer moim nowym faworytem, to zobaczymy. Eee, musimy chyba nowego podważnika tutaj szukać. Do następnych drzwi. Mamy kartę. Dobra, dobra, ja muszę teraz uważać, bo one są gdzieś... Bo są na dole. Sam nie wiem, gdzie one są. Kurde, to jakieś... A nie, jestem wyżej, o piętro wyżej. Aha. Ej. Leżeć. One są słabe, ale wkurzające. One, jak one was atakują, to też trochę wam życia to zabiera. Nie mam się udać. Gdzieś, gdzieś tutaj, w tym kierunku. Zapalaj. Zapalaj. James, nie mam czasu. Nie chcę tutaj spędzić wieczności. Możemy styl otworzyć, właśnie. Aha. Co tutaj mamy w środku? Ehm, o, proszę. Ale tam się zaraz udamy, tylko... Dobra, tu nic nie ma tu. Dobra, przyciskaj się. Wciśnij się jakoś, dobra. Eee, nic tutaj nie ma. Szkoda. Myślę, że coś tutaj będzie ciekawego. Najgorsze jest to, że muszę się też na górę teraz patrzeć. O, patrzcie, widzicie? Tutaj jest ten powód, czemu muszę się teraz patrzeć jeszcze na górę. Macie powód. Bo on po prostu...
Umiem chodzić po ścianach i to jest najgorsze. Zapalaj. Szybko. Wow! Widzicie? Prawie mnie zaatakował. Chodź tu. Dobra. Kolego, gdzie ty poszłeś? Chciałem cię zaatakować, ale twój koleżka mnie zaatakował. Gdzie jesteś? No i uciekł mi znowu, zwiał mi. To czekajcie, to jeszcze coś było. To chyba jakaś notatka. A nie, to mam... A, a, bo to jest takie ciekawe zejście. Tutaj klucz potrzebuję. Fajnie. Mamy napój leczniczy. Ile mam napojów? Dwa. No właśnie. Ci, którzy nie wiedzą, w ostatnim odcinku włączyliśmy alarm więzienny i mieliśmy fajną imprezę tutaj z tymi dziwolągami. Tutaj mamy, możemy rozbić ścianę, ale nie chcę tego robić na razie. Uff. Kurde, ja mam ciągle wrażenie, że mnie mają zamiar zaatakować, tylko uniki robię. Tam mam jakieś zejście znowu, ale nie, tutaj chyba... Nie, nie wiem. Do końca. Zaraz tam nie chcę na razie schodzić na dół, chcę się tutaj na razie rozejrzeć. Kurde. Nie jest ciekawie, widzowie, nie... Ciągle muszę oglądać. Bo ja nie chcę, żeby mnie coś zaskoczyło. Kurde. Wow, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ej, widziałem go, chodź tu. Się muszę z nim bawić, tak. Dobra, Jameson, zbijaj to. Mnie zaraz tu zaatakują, to się chyba... To właśnie tam szyb... Co jest? Co jest? Gdzie? Rozbij tu ścianę. Właśnie tam szybko, bo ja nie chcę, żeby mnie <coughs> zaatakowali. W, tej, w tych takich pomieszczeniach czuję się bezpiecznie, bo oni nie mogą nic zrobić. Ale mogę tak przez luki strzelać. Ale taki trik. No dobra, tego i tak się nie da otworzyć. Tu mamy... Dobra, igłę. Dobrze, mam tyle igieł. Dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że to nic nas nie zaskoczy. Nie wiem, ja jednak się teraz udam tam. Zresztą, ale ja chyba tutaj przyszłem, czy nie? Nie. Nie, ja tutaj nie było mnie. Hmm. Czy ja się, czy ja sobie ten skrót odblokowałem jakiś? Chwila. Czym jesteś? Aha, dobra! A jednak to... Chodź tu. Przestań. Przestań. Spadaj. Patrzcie, tu mam skrót odblokowany. Dobra! Ja coś czułem, że to będzie skrót jakiś. Bo my jesteśmy teraz na drugim piętrze, to ja wiedziałem, że to będzie jakiś skrót. A co innego... Co tam się znajduje? Za tymi drzwiami to było. Kurde. Mam mapę. Nie wiem, czemu nie używam jej. Tylko łaży tutaj jak krasnal. Dawaj.
Eee... Halo? To jak potrzebujemy klucza, dobra, to ja to, ja to wiem. A... Nie patrzcie, widzicie, to już ten... Eee... Półki. Dlatego nie mogę otworzyć, dobra. Tutaj to już było... Kurde, no właśnie o to mówię. A! Leż, już nie wstawaj. Chyba jeszcze jeden gdzieś jest, albo dwóch. To teraz mogę sobie na spokojnie na mapę zerknąć. Wartownia. Tu. A, tu mnie nie było. Mam jakąś książkę. Niedziela. Coś tam... A nie, przepraszam. James, co ty tam namalowałeś? A, dobra, tylko te kreski. A, C cztery. Zbieraj. A! Klucz do e, pokoju D. Klucz więzienny D. Hmm. A D. D pięć. Znak zapytania. Co to, to jest do tych drzwi? Hmm. Mamy zapis gry. Ciekawie, ciekawie się zapowiada. Nie chcę zapisywać raz gry. Albo, więc co, jednak zapiszę. Nie, nie, jednak, jednak zapiszę. Widzimy się zaraz po zapisie. Dobra, jest po zapisie. Ja tak pomyślałem, że nie, jak zginę, to będę musiał od nowa to robić, to lepiej zapiszę na czarną godzinę. Mamy klucz. Dźwięki. Ja bardziej się boję tych drzwi, bo tam coś jest. No i właśnie od tych drzwi mamy klucz, fajnie. Za tymi drzwiami coś jest. Jest za mną. A, to ty się wydzierałeś. Zamknij się. Unik, dobra. Dobra, dobra, on się teraz kwas, kwas wypuści. Robię unik. Patrzę. Ale to ciasno, nie. No to jest tak ciasno, że tutaj nie będzie fajnie się walczyło. Tutaj taki czerwony. A, to myślę, że tu zapis, ale to jest lampa. Zapal to. Czy tam łazi na dole? Się pełza tam. Wiem, że tak wolno chodzę, ale to robię dla bezpieczeństwa swego. To mamy skrót, nie wiem na co. <coughs> Trochę chory jestem, jakby co. Dobra, James, co tutaj mamy? Co to? Są, są kolejne drzwi, które były zamknięte? Chyba tak.
To też można... Co to za pokój? Aha, nieciekawa notatka. Najpierw otworzę sobie to. To... Klucz nożnik, co? Czego nam to? Nie wiem, czego nam to jest. Szczerze powiedzi-, szczerze tak powiedzieć. Dobra. Kurde, coś tu łazi ciągle, ja nie mogę. To ja mówię ciągle, że ta gra mi psychę łamie. Patrzcie, co się odwala. Pistolet do łapy i idziemy. James, gdzie mam się teraz udać? Hmm? To mam jeszcze takie dwa pomieszczenia, gdzie trzeba się udać. James za nam zamarkerował. Ale te są zamknięte. Gdzie? Gdzie? Tu jesteś, chodź tu. Już mi nie wstawaj. A nie, jeszcze słychać. Bo jeszcze jeden został. Dobra, to jest na razie nieważne. Ważne jest to, żeby... Ważne jest to, żeby znaleźć to cholerne wejście. Chwila, to jakieś drzwi są, ale to chyba pode mną. Tak. Eee, klucz nośnik. Chyba do tego C cztery, tak? To tak James tutaj jeszcze kółko tam namalował. Bo nie wiem, klucz nośnik, to skąd wiedzieć, co to jest? To nawet nie pisze do czego. Czy to jest taki klucz nośnik, to do czego to? Gdzie, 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 gdzie? Ty jeszcze żyjesz? Jeszcze! Kolejny! Nie, chodź tu już, chodź tu. Nie no, kurde, no. Gdzie, gdzie, gdzie? No i zwiał, no patrzcie. Dobra. Do tego. Okay, dziwny klucz, muszę szczerze powiedzieć. Myślałem, że to jest taki klucz do łamania zamków, nie wiem, tak to wyglądało. Klucz nośnik. Właśnie tam szybko. Śmieszne, co tam jest, już wolę iść tam niż zostać tam. Bo się tam, ja, ja czuję się tak, jakby one się tam ciągle spełniły. O, tu idzie, wiem to. Co? Nie no to... Niech przyjdzie. Kurde. Ech. Zaczynam się bać. Tak muszę sobie powiedzieć. Się nie dziwcie mi, czemu się zawsze tak, tak boję. Ja to jeszcze po nocach nagrywam. Ale to przez to, że słońce mi po prostu na mój ekran yy, świta i nic nie widzę jeszcze bardziej. Ja chyba będę robił tak, że będę nagrywał co dwa odcinki Silent Hilla i będę dodawał to w dzień. Żeby, żeby tak o późnych porach nie były te odcinki.
Halo? Aha, patrzę, czy w kibelkach coś jest. Przypadkowo. Nie, nie ma. O! Dobra, ostatnim oczywiście. Tam idę na razie, na razie tutaj rozejrzę. Eee, dobra. Aha, tutaj są te drzwi, tu były te, te szafki. Dlatego nie mogłem otworzyć tych drzwi właśnie. To są te drzwi. Okej. Nie uratują cię. I tak trochę tak się tak patrzę na to i myślę sobie, że co ludzie mają w głowach, żeby coś takiego tutaj napisać i po prostu ja zawsze tego w horrorach nie rozumiem. Częściej to robią psychopaci niż e, e, normalni obywatele, którzy tu mieszkali kiedyś. O, amunicja. Ile mam do sztućca amunicję? Okej, dziesięć naboi, a jeden nabój to może nawet zone-shotować. Przyda się do jakichś bossów albo do Pyramid Heada, bo jeszcze będziemy z nim walczyć, ale to już chyba wszyscy wiemy. Że to jest wiadome. Ja grałem w oryginał, to ja wiem nawet. Jest pełno zakończeń w Silent Hill. To nieważne jakie wam powiem, to to jest po prostu mnóstwo. Nie wiem do końca ile, bo... A ja jej nie zabijałem, to czemu ona jest martwa? A tam jakaś łazi, ale ta... Pamiętam, żeby ją zabijał. Kurde. Może będziesz cicho? Czy mogę tu coś zebrać? Tego też nie zabijałem. To pani pielęgniarka. Nie, trafi- nie trafiłem jej! Chyba zwariował. Leż. Jeszcze amunicję, jeszcze kulę zamarnowałem jedną. Amunicję jednak chciałem powiedzieć. Nabój. A to ten jest. Ta wentylacja. Znowu te karaluchy. Karaluchy. Podpoduchy, dobra. Rozejrzę się jeszcze tutaj przy okazji. Przy okazji coś mamy. Aha, retrospekcja. Znowu ten taki... Jak to nazwać? Ten, ten rysunek na tym, tym metalu. Nie no, nie znam się na historii, naprawdę. Nie no, ta pielęgniarka chyba ich nie pozabijała. Patrzcie, tutaj kolejna. Nie, to nie jest pielęgniarka, to jest ten, ten, który pluje tym kwasem. Jeden z tych nie jest tych łatwych wrogów.
Co to było? A kuku, coś tu jest? Kurde, ja, ja się coraz bardziej stresuję, jak ja jak jestem w tej ciemności, to tak, tak ja taki jestem wyciszony na chwilę, żeby tutaj tak, tak, żeby tak posłuchać, czy coś tu idzie. Czy, wkładać James, to już jeszcze do kibla tam wkładać rękę, to gorsze. Eee. Nie chcę się nigdy zastanawiać, co tam jest za tymi ścianami. Kurde. Gdzie? Się przestraszyłem. Gdzie? Tu. Leż! Atakuję was nawet strzelbą, żebyście dali mi spokój. Eee, gdzie, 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 gdzie? A! No hello, mam manekin. Staliście... Co? Staliście zmarłych? Leżeć mi. Nie, ja się ze mną nie patrzkuję. Dobra. Jeszcze ktoś. Nie, jeszcze dwóch chyba. Hej. Leżeć. Kurde, jak to pielęgniarka się wkurzę. Nie pluj we mnie! O kurde. Aaa, nie, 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 nie. Wybacz. Napić się. Dopóki jest okazja na razie, bo zawsze większość nie ma okazji, żeby się, <coughs> żeby się podleczyć. A, tak miło. Się tu łazi jeszcze. Pani pielęgniarka! Dobra, z tobą się po... Z tobą powalczę trochę. O ty kur... A! Ała! Mordę. Unik, unik, unik! Jeszcze jeden! Dobra. No ja nie mogę z nimi. No zablokowałem się! Pomocy! Czekaj. To jeszcze ciebie brakowało. Leż! Cześć, unik.
Ech. Same z wami kłopoty. Same. Dobra, spadam stąd. Powalczyłem, skomentowałem, idę stąd. Kurde, nie. Niech zapali się, się zapali światło. Nie wy! Dobra. Nie lubię tych pielęgniarek z Silent Hill najbardziej. Nie ma żadnej postaci, której najbardziej nienawidzę poza Pyramid Headem. Ale inaczej nie ma żadnej postaci, której nienawidzę. Jak pielęgniarki. Przez to najbardziej, dobra, ta z rurą też wkurzająco, bo łapie potem moją tą inną rurę i potem je naparza. I ja zawsze nie wiem, ile ona ataków e, będzie chciała użyć na mnie. I to jest zawsze ten problem, to jest stresujące. I tak samo nienawidzę e, tych... E, e, jak to się nazywają jeszcze, przepraszam was. E, te, te, a manekiny właśnie. Manekiny nie są wkurzające aż tak, ale nie lubię ich, bo one zawsze trzają się w kątach. I potem tak znienacka was atakują. E, tak samo jak te, te pająki. A nie wiem, że one się tak nie nazywają, ale jak mam ich inaczej nazwać, jak nie znamy ich imion. Ale one też nie są fajne, też nie są lepsze po prostu, bo one też się chowają ciągle za gdzieś, albo potem, e, nie wiem, nie wiem jakby to powiedzieć. Po prostu to, że one umią po prostu pełzać po ścianach i ja potem nie wiem, gdzie one są. To jest najgorsze, one atakują i uciekają. To jest to właśnie najgorsze. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. A, a nie, dobra, ty tylko leż. Ile mam ci mówić? Jesteśmy już na tym... Tak, dobra, jesteśmy. Pozorki drzwi, ten z W M mamy, z wężem i W M mamy akurat już wszystko skończone. Gołąba jeszcze musimy szukać, szafa na broń. Jeszcze tylko gołąb i byk. Albo dzik. Dobra, to ja idę tam, gdzie znalazłem tego sztuce i zakończę odcineczek. Bo ja będę co jeden odcinek łaził do jednych drzwi i tam przeszukiwał wszystko. Jeszcze to jest mój cel. Na tą porę. To widzowie, zapiszę sobie grę już po odcinku. To mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie akurat tą serię Silent Hill, czy wam się to podoba i co byście chcieli akurat na inne serie, bo wy też możecie zdecydować, co chcecie. I widzowie, to widzimy się już chyba za dwa dni będzie nowy odcinek Silent Hill, to widzowie, do usłyszenia. Cześć!